Siema, to ja, Tomek. I dzisiaj zagramy sobie w Plants vs Zombies 2. No długo mnie nie było, ale już jestem. I mam kilka nowych roślin. Na przykład kilka tych. I ci dwaj. I nie wiem też. Ale dobra. Dzisiaj Penny's Pursuit. Nie wiem. Naprawdę nie wiem, jak to się normalnie mówi. Albo przerwa na 3 minuty. Nie wiem. Lepiej poczekać, czy przerwać. Chyba przerwa. Dobra, już jesteśmy. Już są. Już są te. No to teraz możemy sobie włączyć jeszcze raz to. O, a w ogóle no to widzicie, że mam tyle, ale nie chce mi się wydawać, bo to się opłaca w ogóle. O, a w ogóle no to Explode. I też chcę powiedzieć, że Exploding Vine to już zapewne nowość, bo w ogóle dopiero dzisiaj sobie. No to wejdźmy znowu tu, żeby zdobyć więcej tych. Dobra, co by to było dobre? Przepraszam, jak były zakłócenia, jak był włączony dźwięk. Ale teraz jest chyba ok. Skip perk na pewno nie biorę. Knockback nie. Może to?
A, tu nie mogę wybierać roślin, szkoda. Bo chciałem pokazać, jak dobre są rośliny. Tamte, ale nie mogę tu pokazać tych roślin nowych. Dobra, to przerwa. Bo chcę je pokazać. A więc, choć w sumie, no to zobaczymy, jak teraz mi pójdzie. Znaczy, zobaczcie. Trochę sunflowerów. Lightning Reedy. W sumie to chyba wiem, że źle stawiam. Dobra. No to na środku, no to postawię w innym miejscu. Dobra, więcej Lightning Reedów. Słonecznik znowu. Pyk. Słonecznik znowu. Ochrona znowu. Dobra, dwie kosiarki naraz stracone. Tym razem w ogóle nie, tym razem nawet w ogóle chyba nie ma szans na zdobycie. Źle użyłem chyba, nie wiem. Chyba jest okej.
Przesunę to tu. Niedługo będzie trzeba wyłączyć, więc w sumie to. No bo mamy słabą pamięć. Dobra, zrobiony. Dobra, teraz muszę poczekać. Teraz będę musiał poczekać na Zombosa już niedługo, ale w następnym odcinku, jak wam będzie się podobać. A w tym set przetestuję dla was te rośliny. O, tu jest dobrze. Przetestować te rośliny, dobra. I Goldblum. Jeden raz, żeby najpierw przetestować Spearminta. Nie wiem, chyba coś do ochrony jeszcze, tak. Hotlink Thistle. Albo nie, Bramble Bush. Bramble Busha. Wezmę sobie jeszcze oprócz. No słaba obrona, ale chociaż działa. Czy będzie pewnie. Ale ta roślina jest dobra. Postawimy te tu. A te będą bardziej z przodu.
<laughs> Bombi Minta można postawić na Bramble Basie. XD. Ale to nawet nie zadziała. A nie, jednak zadziała. Pyk. No szybko poszło. Pokażę wam to. O, to tak działa. No w sumie pewnie już raz widzieliście, a to tak działa. Tak fajnie. Tak. A Spearmint chyba też już mogliście wiedzieć. Dobra. Zakończone. Przetestujemy jeszcze resztę roślin, które nie są przetestowane. Oprócz tych, co już miałem zanim bardzo wbijałem tą grę. Bo teraz bardzo wbijam tą grę. Zagramy w to samo. Tylko tym razem inny deck. To. Oj, podwójny Gold Bloom. O! I już wszystko będzie przetestowane. A nie, czekaj, dwa mint jeszcze. Nie zauważyłem. I już wszystko, co zdobyłem kilka dni temu, no to już zrobione. Będzie jak. No same minty to słabiaki w sumie. Ale dobra. Przecież to nie są same minty, jeszcze jest taka osłona. O, a Bombard Mint jest dobry właśnie. A w ogóle to nawet mogę sprawdzić kilka razy tury.
I to. I już koniec. Ja już dziękuję, bo ja już dziękuję, nara, bo w sumie zapewne za wami w następnym odcinku
Lubię te nasze leniwe poranki, jak z Helą przelewamy się w łóżku.
zagramy
Lubię siebie w pozycji drzewa.
W następnym odcinku zagramy przeciwko Zombosowi, więc ja już dziękuję, nara.